Witajcie. Ja ruszam na wykopki. Widzimy się gdzieś w lesie zaraz. Ale chciałbym jeszcze jedno. Yy, chciałbym oglądających, a nie subskrybujących prosić o subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, a mi pomoże w zasięgach. Yy, no i jeszcze konkurs będzie też na trzysta subskrypcji. Jak pomożecie mi dobić do trzystu, to będzie jakiś konkursik. Chciałem zrobić na trzysta. Brakuje tam jeszcze trochę. Także wbijać, subskrybować, dawać łapki. A ja lecę. Trzymajcie się. Patrzcie, jaki beton. Uff. Dzisiaj było minus dziesięć rano, teraz jest minus trzy. Ale wychodzi pomału słońce, to może to puści. Ale ja i tak nie będę kopał tu na polu, bo się nie da po pierwsze, a po drugie idę na takie stare łąki zobaczyć. Tam będę kopał. Ale sami zobaczcie. Minus dziesięć w nocy, skała. Dotarłem na miejsce. Tu będę chodził po tej łące sobie. Widzieliście ją na pewno nieraz z moich odcinków, bo już tu byłem. Tu jest obsiane pole. Dzisiaj nawet jeździł gospodarz, nawóz sypał. A tutaj sobie będę chodził. Tam aż pod las. Można łazić wszędzie. Może pójdę na drugą stronę, tam też są łąki, zobaczę. Powiem wam, że masakra jest. Przyszedłem tutaj na te łąki, a tu się okazuje, że jest tak gorąco, że ja się pocę cały jak świnia. Ziemia jest w miarę miękka. Z wierzchu jest zmarznięta na trzy centymetry, a pod spodem już jest miękko. Na polu jest kamień, ale na łące trawa izoluje, jest w miarę ok. No ale muszę się rozpłaszczyć, bo za gorąco. Minus dziesięć było w nocy, to mówię, ubieram się, bo teraz jest minus trzy, tak? Ale zaczyna grzać, będzie na plusie na pewno. Ale nie o tym. Lecę. Nie ma beboka. Halo, bebok. Uuu. Uuu, bebok. <laughs> Nie ma beboka. Weszłem z polanki w taki, no lasek, no taki, takie krzaki zarośla. Bo zobaczyłem, że stoi czereśnia. Czyli tu, skoro stoi czereśnia, to gdzieś musiały być może domy. Nie wiem. Tu jeszcze nie kopałem chyba. Kopałem po tych łąkach, ale nigdy tu nie wchodziłem w te krzaki. No i miałem sygnał.
I miałem sygnał. Czekajcie. Stanę tak, żeby słoneczko było. O. I mam pierwszy fant. Pierwszy moniak. O. Cesarstwo jedyneczka. Widzicie? Jest piękna. Piękna. Cesarstwo. Lubię te monetki cesarstwa. Dwójeczki, jedyneczki. Fajne są. W ogóle niemieckie. Padło zapięcie chyba od szelek. Tak mi się wydaje. W ogóle to wygląda taki pas między drzewami. O, jakby to szła stara droga. Tu z boku, z jednej strony są usypane kamienie, aż tam do końca. I tu, i tu, i tu, i tu. I tam, ale tylko z jednej strony. Może jakaś droga tędy szła, nie wiem. Czereśnia jest posadzona na samym początku. Widziałem wcześniej. Nie wiem, zobaczymy. Pochodzę tu. Nic nie będzie i to idę dalej. Mam kolejny sygnał. Tutaj w dziurce była ta klamerka. A tu mam podobny sygnał, też coś tak jakby miedzianego. I może to być część tej klamerki. Tu łopatę. Nie, jest jakaś okrągłość. Co to? Czekajcie. A, już widzę. I wy też zaraz zobaczycie. Widzicie? pięćdziesiąt grociszów. pięćdziesiąt grociszów. O, chyba nie pozdrowimy nikogo. czterdziesty dziewiąty. Antoniówka. Jak to mówią. czterdziesty dziewiąty. pięćdziesiąt groszy. No ale jest druga moneta. Nie jest źle. W ogóle patrzcie, jaki mam spryskiwacz. Eee, gaśnica normalnie. <laughs> Ciach, psika, psika. Najważniejsze, że psika. Nie wiem skąd to mam. Jakaś zabawka chyba po moim synu. <laughs> Ciach, ciach, ciach. O, woda leci.
No i woda leci, się czyści jakoś tam. Jest kolejny sygnał. Tu w dziurze. Niewykopany jeszcze, ale go słyszę. Zaraz go wygrzebię. O, mam coś. Co to jest? Jakieś coś od czegoś. Hmm. Nie wiem, co to. Nie wiem, co to. Jeszcze na dodatek zgubiłem gdzieś szczoteczki. Ech. Nie wiem gdzie, ale gdzieś zapodziałem szczotki. Ech. Kurde. Trudno się mówi. Wyczyścimy tak z grubsza, chociaż rękoma. Nie wiem, co to było. Jakby jakaś zaślepka na czymś. Tu lata jakiś ten pierdolnik. I tu jakieś napisy były w ogóle. Nie wiem, czy to widać. A H D R P. Nie wiem. Coś takiego. D R P O R P O R P sześćdziesiąt trzy A A H L, coś takiego. Taka pierdółka. Nie wiem, czy to widać, to słońce trochę przeszkadza dzisiaj. O, coś takiego. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać, ale to jest coś takiego. Tak będzie lepiej. Jest sygnał. Wykopany. O, jest moniak. Kolejny P R L. Ale przywaliłem go. Dwójeczka i tu ją rysłem. Widać świeży ślad.
Mówiłem, że to chyba jakaś droga była, że ludzie tędy chodzili. O kurde. Nie widać tu nic. Hmm. siedemdziesiąty dziewiąty. Pozdrawiamy. siedemdziesiąty dziewiąty. Dwa złote. Pięknie. Komuś się posypało, bo tu z tego dołka wyciągłem dwójeczkę, a tu obok sygnał był i wpadła kolejna dwuja. Kolejna dwuja wpadła. A ta? O, tu nie widzę. A ta z osiemdziesiątego pierwszego. Pozdrawiam. Tak, osiemdziesiąty pierwszy. Pozdrawiam osiemdziesiąty pierwszy. Lecę dalej. Jest sygnałek. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt. Zobaczymy, co to. Chyba. Nie wiem, czy chyba będzie żelazo, bo się zmienił. Jak tylko go dziubnąłem, to od razu się zmienił. Nie wiem. Nie chcę kopać dołu, bo mogę wsadzić rękę po prostu i zobaczyć, co to będzie. Blach. Tak, blaszki. Był fajny, ale po już poruszeniu ziemi się zrobił tandetny. Ta, dro- ta droga, którą szedłem, wychodzi na takie stare ruiny. Tu widać jest i tam jest fundament, o. A tu mam yy, od jakiejś pozytywki albo od budzika obudowę, tak mi się wydaje. Przynajmniej coś takiego. Biło ładnie, bo to miedziane. Fundamencik. Kiedyś to budowali wszystko z łupanego kamienia, masakra. Się nie czaili. Ale że ten kamień tak równo połupali, nie? To jest przecinakami jakimiś tymi to łupali, przecież nie mieli maszyn do cięcia. Masakra.
Patrzcie, to wracam po swoich śladach, bo mówię, idę, przeszedłem przez te łąki. Myślałem, że gdzieś na tych łąkach może spadło gdzieś w trawę, ale tam to łaziłem zygzakiem, ale tu przez pole <coughs> szłem po swoich śladach i patrzcie, leżą szczotki druciana i ta zwykła taka. One mi się urwały, ten drut, ten, linka mi się urwała. Tu pękła, o. A jak pękła, to już dupa. To już spadło. Praktycznie tu zaraz za krzakami mam chałupę. Aj, taki kawał poszedłem bez szczotki. Nawet nie poczułem, jak spadło. Ja już śmigam do domu, już wykrywacz złożony. Także widzimy się w piwnicy. Ja już jestem w piwnicy. Biorę się za ważenie. Mam złomik. <clears throat> trzy kilo siedemset piętnaście. Wiadro wytarowane. Złotóweczka trzy siedemdziesiąt dwa. Zapisujemy. Mam złomik. Teraz tu wpadły kabelki miedziane. Tu wpadła ta płytka, ale ona jest mosiężna. zero dwadzieścia pięć grama. dwadzieścia cztery sześćdziesiąt groszy. Dodajemy aluminium. Aluminium. Jest aluminium. zero dziewięćdziesiąt pięć grama po sześć pięćdziesiąt siedem groszy. Ciach. No i pucha. Pucha sto dwadzieścia pięć gramów. pięć pięćdziesiąt. Kurde, sorry. cztery pięćdziesiąt. No co jest? cztery pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć yy, groszy. Pyk. Razem pięć czterdzieści pięć. Tyle byśmy zarobili. A jeśli chodzi o lepsze fanty, to wyjmę, zaraz pokażę. Tu jakiś Dobra. To teraz tak. Yy, tu wyszła ta taka blaszka z napisami. Nie wiem co to. Tutaj wyszła ta, ta od y, tego. Od zapięcia, tam od jakichś tych. No i wyszły cztery monetki. Jedna dwójka, druga dwójka, pięćdziesiątka. No i fenolek. Bez fenola nie wracam. <laughs> No i tyle. Zapraszam Was na mój kanał. To jest logo moje. Jak jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Zostawiajcie łapki. I tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do zostawienia łapek, pierdółek. Tyle no. Do następnego. Elo.